Dzień dobry Państwu, zobaczmy sobie, co to dzisiaj dostaliśmy. E, tu dostałem siedemset G P za Cloud Match, ok, nawet nie ustawiałem składu, muszę zobaczyć, co tam mam ustawione, oczywiście dziesięć tysięcy do odbioru, więc może sobie jakieś paczki dziś otworzymy. Ja nagrywam szybko ten odcinek po to, żebyście mieli oczywiście event, a dzisiaj wieczorem, co napisałem już we wpisie o dziewiętnastej, gramy ostateczne, e, można powiedzieć, finały rozgrywek Narodowej Drużyny E-Sportu o to, kto powalczy w grupie w reszcie świata tak zwanej, czyli tam mamy Serbię, Rosję, Bośnię, bardzo trudna grupa, Ukrainę. Em, ale mimo wszystko jest szansa, żebyśmy tam powalczyli, no i osoba, która będzie właśnie nas reprezentować dzisiaj, zostanie wyłoniona z ośmiu osób, które, e, które będą walczyć. I jestem to ja, jest to Misiek, czwarte miejsce na świecie w zeszłym roku, e, jest to Rombalto, jest to, em, The Only One Zico, czyli reprezentant Manchester United, Manchester United, jest to, to Tomasz Słupsk, jak dobrze pamiętam nick, jest to Pogo, e, Rumcyk, o wszystkich pamiętam i Nieświec. <laughs> Mówiłem o Nieświecu? Chyba, o wszy-, chyba wszystkich wymieniłem, mam nadzieję, że wszystkich wymieniłem, w każdym razie na pewno, na pewno każdego wymieniłem z osobna, e, w, w jak się nazywa? E, w, w, we wpisie na społeczności. Czekajcie, jeszcze tak liczę się na szybko. Pogo. Tak, i Rombalto, Pogo, Rombalto, Tomasz i, i The Only One. Dobra, wszystkich wymieniłem. Także będziemy dziś walczyć. Nie będzie streama z tego, bo żeby był stream, musiałaby ktoś z konsoli nadawać, żeby można było to komentować, a nikt nie będzie sieci obciążał, bo to są naprawdę... No to już nie są przelewki, także... No także ja już wiem, na kogo trafiłem, wy się dowiecie dzisiaj o osiemnastej, ja nic nie będę mówił, bo to jest nieoficjalna informacja. Zobaczycie sami, zobaczycie po prostu sami. I kto wie, może nagram to spotkanie, ale nie wiem, czy będę miał głowę wtedy do tego, bo będę się skupiał tylko i wyłącznie na grze. Dobrze, przejdźmy już do eventu. Eee, I co my tu mamy? Co my tu mamy? Na pewno mamy Manchester United, ale, e, jeśli chodzi o future'y, ale chcę zobaczyć, jaki jest Collector Box. Collector Box jest z Ligi Angielskiej. A, i, i, i Bayern, aha, czyli mieszany, bo mamy i Mane, i mamy Bayern, i mamy Di Marię. Trochę Ligi Angielskiej. Trochę wszystkiego tak naprawdę tutaj. O, no tutaj już w większości, czyli Liga Angielska, y, i, i P S G plus Bayern, tak to wygląda na razie. Wow, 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 wow. Jimenez ma osiemdziesiąt pięć overalla, okej, to ciekawe. Em, no jest to paru ciekawych gości. Dawaj, otwieramy. Ile ja mam tam? sto tysięcy. No to tworzymy cztery paczki. To, to jest taka paczka, że tutaj bym się pokusił paru zawodników, więc, więc zobaczmy, kto mi wpadnie.
O, mm, szaleństwo. Złota piłka przynajmniej. Bergis to jest, nie? No to nie jest akurat złe. To nie jest akurat złe na prawe skrzydło. O, i to jest bardzo fajne. Ty na cztery gwiazdki do mnie lecisz na pewno, panie kolego. On był straszny w dwudziestce. On niby tak nie wygląda, ale naprawdę, przynajmniej jego future to była jakaś rzeźnia. E, a to jest kto? Ale ma, ile ma? trzydzieści dziewięć leveli, okej. Ten Bergis jest też całkiem spoko. On nie jest chyba za szybki, jak dobrze pamiętam. No właśnie, ale, ale ma dużo, dużo wyrównanych statystyk. No, to jest ciekawa paczka, dobra. Na cztery gwiazdki mi się przydadzą ci zawodnicy. Dobra, jest Liga Angielska, więc jest szansa na coś dobrego. Jest złota piłka, jest to bramkarz. Fabiański, nie. O mój Boże. Czy ja go czasem już nie trafiłem? Naprawdę, ja go już chyba trafiłem, to będzie mój duplikat, nie? Oh my god, naprawdę dwa razy kepę trafić, to da się coś więcej wygrać w tej grze, to jeszcze tylko Kariusa mi dajcie, co to jest? czterdzieści sześć leveli. Łopanie, kim ty jesteś? Ale trochę mało skilli. Ale, ale, no może coś by tam z ciebie było, ale tego po co mi w ogóle... Ajajaj. A może zrobię sobie super Kepsona, będzie mi bronił. Może w grze chociaż umie. <laughs> Ja to przepraszam wszystkich fanów Kepy, nie wiem czy w ogóle tacy są, ale jak są, to przepraszam. Znowu Liga Angielska. O, jest czarna piłka, dobrze. Liverpool, tylko nie Van Dijk. On chyba tam nie był do trafienia, nie? Ja już, no nie, nie, nie było Van Dijk'a. Fabinho, dobrze, dobrze, to jest fajny traf, to jest bardzo dobry traf. osiemdziesiąt sześć overalla, very good. To na D M F-a super. I Masuaku do, do, do tych, do, do czterech gwiazdek. Dobrze, dobrze, Fabinho, Fabinho fajny. A, i swoją drogą odezwała się do mnie jedna osoba ostatnio, z którą będę się prawdopodobnie kontaktował, albo raczej ona ze mną chce się skontaktować z tego, co widziałem w tym tygodniu i myślę, że wkrótce dowiecie się coś więcej na ten temat, bo to całkiem interesująca sprawa jest. Em, no, tak, z-, z-, dzisiaj w ogóle dużo zaskakujących rzeczy się dzieje, tak muszę przyznać, naprawdę. No, jest, jest, jest naprawdę coś na rzeczy, ewidentnie. Em, no dobra, znowu Liga Angielska. No, o, pff, pomocnicy, pomocnicy, to jest dobry trop. Chelsea. Dobrze, bo ja, wiecie, będę zbierał ludzi z Chelsea, więc... A nie, zaraz. To jest Leicester, no właśnie, nie Chelsea, Boże. Właśnie tak nie skojarzyłem, przecież Evans nie gra w tym... O, ale ten pan... Ten pan też jest dobry. Super sub. A ty, Evans, coś biegasz w ogóle? Nie za bardzo chyba, co? No właśnie. A ten Watkins to jest kto? Nie znam człowieka, ale też szybki. Ale no, dobra, Bailey ewidentnie tutaj jest, jest kimś wartym uwagi. No dobra, no nie było źle, ten Fabinho jest całkiem ciekawy, na pewno Barbosa, na pewno Bailey. A zobaczmy, co my tu mamy. Ło, panie, ale będziemy opowiadać dzisiaj. No dobrze, zacznijmy sobie w takim razie od y, Olimpiku Marsylii. Tam chyba Payet gra, nie? Jak się nie mylę.
Wow, osiemdziesiąt siedem procent na czarną, o właśnie. No i dobra, to jedźmy od góry. Payet. Payet, bardzo ciekawy pomocnik. Ym, nie jest szybki, jak widzicie, ale jeśli chodzi o podania, super, strzały też niezłe, ale w szczególności podania, zostawianie się przy piłce, to ma rewelacyjne i, i z tego należy dużo korzystać. To jest troszkę taki styl ma gry jak David Silva w ten mniej więcej sposób. Mandanda, mam go w tej wersji nawet lepszej, bo Team, Team of the Week. Nic specjalnego, jak macie innego bramkarza o podobnym y, kalibrze, jeśli chodzi o overall, to, to raczej bym z Mandandy zrezygnował. Benedetto to był ciekawy zawodnik, jak dobrze pamiętam. Mhm. On ma ciekawe statystyki, bo ma je dosyć wyrównane i to był koleś, który, e, który on grał wcześniej w jakimś innym zespole, nie pamiętam teraz w którym, w jakimś słabszym. I on tam był dobrym napastnikiem w tym zespole, jak dobrze pamiętam, także no ma praktycznie wszystkie możliwe skille do strzału, no to jest jakaś masakra. No wszystkie możliwe skille do strzałów ma, oprócz knuckle shota, tak naprawdę. No, to, to może być ciekawy traf. Sanson, to, to jest, to jest dobry koleś, to jest box to box chyba, jak dobrze pamiętam, no właśnie, który jak widzicie ma dosyć wyrównane statystyki ofensywne i defensywne. Em, z tym, że ciutkę bardziej pod ofensywę to podchodzi tutaj, ale nie jakoś, nie jakoś dużo. Em, jak macie na przykład dwóch C M F-ów, to z jednej strony dać Sansona, a z drugiego Kanta albo Hendersona, którzy mają lepszy defense i macie dwóch fajnych box to boxów. Jego polecam, wydaje mi się, że jest całkiem zacny. Rongier, tego gościa w ogóle nie znam. Niski jest, więc to jest dobrze, bo akurat w środku pola to się przydaje. Oni są trochę zwinniejsi ci zawodnicy, ale statystykami jakimiś tutaj nie bryluje, jeśli chodzi o, o... Chociaż fajne ma do podań skille, ma interception, ma double toucha, ma w sumie wszystkie skille, jakie mogą tylko być, jeśli chodzi o to, które są O P na środek pola. O, ciekawe. Nie wiem, tu nie wiem o co o tym panie, to może być zarówno jakiś świetny koleś, jak i jakieś dziadostwo. Ten, ten pan, ja go mam w srebrnej wersji tego Amawiego. No skubaniec jest naprawdę szybki, już w samej srebrnej wersji, a dopiero tutaj już ma dziewięćdziesiąt speeda, osiemdziesiąt dziewięć akceleracji. Całkiem jestem pozytywnie zaskoczony tym kolesiem, no ale ja, ja gram na czterech gwiazdkach. Oj, ten będzie miał miliony leveli, no właśnie, to jest z poprzedniej części, go pamiętamy. To, to, to będzie chyba największa, największa gwiazda tej paczki i jego bym chciał, jakbym już otwierał tą paczkę. czterdzieści jeden leveli, no i już ma osiemdziesiąt speeda, on będzie naprawdę szybki, będzie miał ponad dziewięćdziesiąt statystyk defensywnych, e, plus nawet niezły ball control jak na obrońcy i podania już ma ponad osiemdziesiąt i ma wszystkie możliwe, e, wow, Scissors Feint, Scissors Feint ma nawet, e, ma wszystkie możliwe skille do, do obrony i jaką ma formę? Conditioning sześć na osiem, bo oni co roku zmieniają tą nazwę, nie wiedzieć po co. E, League One Uber Eats, very good. Em, tak, to, to jest gwiazda i jego polecam. Jest jeszcze Germain, e, który chyba ma super suba. Tak, z tego go pamiętam, jak graliśmy kiedyś jakieś zawody, jak graliśmy, jak grałem właśnie Olimpikiem Marsylią. Nie wiem, czy to nie było w jakimś P S League'u. To właśnie się Germaina wrzucało z ławki. Nie pamiętam też w jakim zespole. Coś mi się takiego kojarzyło i właśnie dlatego, że miał super suba. E, no i tak poza tym to, to raczej więcej od niego bym nie wymagał. Tutaj zdecydowanie Kamara i Payet to są, to są zawodnicy bardziej warci uwagi. Za to w Olympique Lyon, mimo że jest mniej czarnych piłek, nie wiem czemu, może być już całkiem nieźle. A mianowicie Antony Lopez.
Koleś ma bardzo fajny refleks, co widać nawet tutaj. I widać to na boisku. Naprawdę on czasami takie piłki z bliska broni, że nagle się rzuca. Jest niski, ale refleks ma niesamowity w tej grze, ale jest niski. No i wiecie, jak to się kończy niestety. Jak ktoś jest niski, to ja w tym momencie zaczynam go lobować, jak tylko go widzę, nie? Z każdej możliwej pozycji. E, niestety, no, no, trzeba uważać w tej grze na niskich bramkarzy i z tych niskich to bym akurat właśnie Anthony'ego Lopeza polecał, ale tak generalnie to nie polecam w ogóle niskich. Depay natomiast no, w poprzedniej części był rewelacyjny, szybki, zwinny, strzały, podania, e, skille do strzałów i podań, świetnie się zostawia, wszystko ma ten koleś. To jest, to jest idealny i hole player. To jest idealny koleś, gdzie możecie go dać i na M F A, i na S S A, i na C F A i będzie się wszędzie sprawdzał. Um, super, super jest i ja go miałem w poprzedniej części i bardzo, bardzo chwalę. Dembele, to on powinien być szybki dosyć i właśnie dosyć postawny, że tak powiem. osiemdziesiąt dziewięć physical contact, trzydzieści dwa levele. To jest ciekawy koleś. Um, I to, to jest coś w stylu Lukaku. On tu formy nie ma, ale generalnie to jest coś na zasadzie Lukaku, z tym, że czy jest aż takim zwierzem jak Lukaku, nie wiem. Że, że się przepycha przed wszystkimi. Ale na pewno jest warty uwagi. O! I a propos, no nie, no ta paczka jest zdecydowanie lepsza od tamtej. To w ogóle oprócz Kamary to, to, to nikt nie ma tutaj w ogóle porównania do tych gości. Aouar, jeden z naprawdę lepszych box-to-boxów. A nie, on ma Creative Playmaker, a to ciekawe. Ja myślałem, ja byłem pewny, że to jest box-to-box. W każdym razie bardzo fajny C M F. Bardzo fajny C M F, szybki, e, dobra kontrola nad piłą. No tak, no ma ewidentnie statystyki ofensywne bardziej. Em, I... No i ma trzydzieści osiem leveli do góry. To jest, to jest u niego mocne. To jest po prostu u niego mocne i, i jego, jego na pewno warto. Denayer, kolejny koleś, który był świetny w poprzedniej części, bo był szybki i postawnym obrońcą. I, do, i dosyć wysokim jak na to, y, jaki, jakim jest grubym gościem, metr osiemdziesiąt cztery. E, wszystkie potrzebne skille, bardzo fajny obrońca, na bocznym C B ku się super sprawdzał. W tym roku nie mamy bocznych C B ków, ale na środku też powinien dawać radę. Ten to nie wiem kto. Orchestrator, trzydzieści cztery levele. No do podaj ma skille. Mm. No, kto wie. Kto wie, nie wiem co o nim myśleć za bardzo. Nie, trzeba by było go sprawdzić. Marcelo, no to jest akurat jeden ze słabszych trafów, bo on jest w cholerę wolny. To, to jest, to jest taki, to jest taki wolny czołg, po prostu żółw na obronie, że to, że to chyba, chyba nie ma co się w niego tutaj, co, co go dawać. A za to Toko Ekambi, on powinien mieć, nie ma super suba, w każdym razie z ławki spokojnie go wrzucajcie. To, to jest taka ciutkę słabsza wersja Dembele. Robi, robi swoje, robi swoje, naprawdę, uwierzcie mi. Myśmy grali w dziesięć na dziesięć tym, tym Lyonem i Toko Ekambi i ten Dembele, no oczywiście Depay to była gwiazda, Aouarem w środku ja biegałem z kolei, świetnie się nim grało. Denayer na obronie, to jest dobra paczka, to jest po prostu dobra paczka. No dobra, teraz przechodzimy do najlepszego zespołu.
Na świecie. <laughs> I zobaczmy, co oni tu prezentują. Najlepszy zespół na świecie ostatnio do, yy, przegrał, yy, znaczy zremisował po karnym w dziewięćdziesiątej siódmej minucie. Coś tam widziałem. Jakimś śmiesznym karnym w ogóle. Yy, Højbjerg. Jeśli ma być szczery, w ogóle nie wiem, co, co, kto to jest. Ale tak szału tutaj nie ma ewidentnie, więc w ogóle nawet nie patrzę dalej w jego skille, bo to jakaś lipa jest totalna. Aurier to jest koleś, którego bym wam polecał na cztery gwiazdki. W sensie na pięciu on będzie trochę za wolny. E, Dele Alli. trzydzieści dwa levele, hole player. On ma, on w ogóle Dele Alli jest ciekawym zawodnikiem w tej grze, bo on ma zawsze bardzo fajne skille, dobre podania, ale przez to, że on jest wysoki naprawdę jak na, jak na zawodnika w tym miejscu, to trochę mu brakuje balansu, jak widać. I, i to jest duży problem. Na M F-ie nie mieć balansu, prędzej na C M F-ie bym go umieszczał, o, ofensywny taki C M F. Mamy Bergwijna. Bergwijna mam w złotej wersji. Na razie niewiele pokazał, bo jest też totalnie bez zgrania. No na pewno jest szybki, dosyć postawny ten koleś jest nawet, widzicie, osiemdziesiąt cztery physical contact. No w poprzedniej części był dobry, tutaj, tutaj zobaczymy. Mamy Hugo Llorisa, w poprzedniej części był, dlaczego go Trollis nazywam, bo to jeden z gorszych bramkarzy, jeden z gorszych z tych lepszym overallem, overallem, naprawdę. No, no, tak jak Neuer odwala i później wam broni niesamowite rzeczy, tak Trollis odwalał i nie bronił <laughs> niesamowitych rzeczy. Także nie polecam, nie polecam go, nie wiem jak w tym roku, ale to. Za to Davinson Sanchez, bardzo fajny obrońca, szybki, wielki koń, dziewięćdziesiąt pięć physical contact, no Dziuba może by sobie z nim poradził, ale czy poza Dziubą <laughs> mo-, mogłoby być ciężko. Naprawdę dobry, dobry koleś. No Son to jest w ogóle, to tych pierwszych trzech to w ciemno możecie bać. Son to jest koleś z kolei, który może grać wszędzie w ataku praktycznie. Mega szybki, obie nogi ma. Szybki i wysoki, to jest istotne i zwinny do tego, przy tym, przy tym, że jest w miarę wysoki, metr osiemdziesiąt trzy. Świetne wykończenie, rewelacyjny napadzior, naprawdę rewelacyjny napadzior i, i, i jego na pewno polecam. No i gruby, i gruby, który nie jest za szybki, ale on przez to, że ma Fox... A, już ma goal poachera, przecież nie, zabrali grubemu Fox in the box. Ja jestem prawie pewny, że gruby miał zawsze Fox in the box i przez to właśnie, że on miał Fox in the box, to zawsze się tak piłka mu gdzieś tam od stopy odbijała do tej bramki. A on ma w tym roku goal poachera z takim tempem. A może on wcześniej też miał goal poachera, możecie mi napisać. Jak miał wcześniej goal poachera, to się pewnie nic nie zmieniło i będzie dalej takim gościem, który strzela się w bramkę, odbija się od bramkarza, od słupka, od czegokolwiek, od obrońcy i, i akurat koniec stoi w tym miejscu, gdzieś odbija piłkę i dobija do pustej. Tak jest w każdym meczu, to wam gwarantuję, nie? Także, także on się świetnie ustawia, no dziewięćdziesiąt cztery offensive awareness, ma bardzo dobre wykończenie, bardzo dobry fake shot. To bierzcie pod uwagę, na to mi Nieświec kiedyś zwrócił uwagę, że warto nim robić fake shoty, bo, bo bardzo, bardzo szybko je robi po prostu. To jest ciekawe. Um, ale mam wrażenie, że on miał inny playing style. No i teraz mamy Manchester United, który sobie otworzymy, bo tutaj mam paru zawodników, którzy mnie trochę bardziej interesują. O, sto procent na czarną piłkę.
No dobrze, Greenwood, super by było, o pięćdziesiąt leveli, co, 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 oh my god, to, to będzie jakaś miazga, cztery na cztery i patrzcie, jakie on już ma stata, jeszcze ma pięćdziesiąt leveli do góry. No i obowiązkowo na C F-ie go dawajcie. Ja grałem nim, on miał, on miał osiemdziesiąt chyba trzy overalla na wyrównanych statach w, na mistrzo, w eliminacjach do Mistrzostw Świata i był rewelacyjny ten koleś, także teraz to w ogóle. To jest drugi typ, którego bym bardzo chciał, bo jest przeszybki i ma ball winning dziewięćdziesiąt pięć, co na boku obrony jest jakąś w ogóle abstrakcją. Jeden, dla mnie najlepszy prawy obrońca w P S dwadzieścia i w tym podejrzewam będzie podobny. Jest oczywiście najlepszy środkowy y, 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 obrońca, y, naj, najdroższy <laughs> i jedno i drugie, y, którym powiem tak, zwody na niego nie działają, bo on nie zdąży ruszyć nogą nawet na ten zwód. E, jak chcecie go obejść, to już łatwiej przeskoczyć, więc to jest jego spora zaleta, ale jak już go obejdziecie, czy przeskoczycie, to dogonić nim tego kogoś, to jest tylko szansa, że on tam ręką go złapie i go po prostu w ten sposób zatrzyma, bo inaczej, no to jest problem jego, no sto kilo waży, no co, co, co tu więcej mówić, no to jest jego duży problem, że i główki ma świetne, główki ma kapitalne, ale, ale poza tym jest tak, kurczę, mozolny. Ile on ma balans? pięćdziesiąt? sześćdziesiąt osiem to i tak, kurczę, wyjątkowo dużo. Dobra, mamy Martiala, który w tym roku jest na C F-ie, no szybki, um, jest dobry, w sensie ja miałem złotą wersję wyboostowaną na dziewięćdziesiąt jeden overalla w zeszłym roku, pamiętacie, i długo u mnie pograł w pierwszym składzie, zanim, zanim wszedł na ławkę. Pogba, bardzo fajny C M F, um, tylko że on właśnie, on nie jest za zrywny, on nie jest za, aż dziwne, że ma tak słaby balans, to jest w ogóle dla mnie ciekawe. Nie wiem, czy w zeszłym roku też miał tak słabe, ale nie wydaje mi się, że, że było trochę lepiej z tym. Bo Pogba właśnie zawsze był fajny przez to, że on był wysoki, postawny, a przy tym całkiem zwinny. A w tym roku to widzę, że się taka trochę lebioda z niego zrobiła. Niemniej jednak ja go polecam, lubię nim grać. Ehm, Rashford, no to, to, to w ogóle w zeszłym roku w MyClubie, jak go wyboostujecie, jeden z lepszych napastników. Przeszybki, świetny strzał, ma wszystkie dipping shoty, knuckle shoty, możecie nim shootować, first time shooty, shoty, long range shooting ma wszystko, po prostu wziąć i wciskać kwadrat, jak tylko macie piłkę nim. E, I przy tym bardzo szybki, e, to jest, to jest. Bruno Fernandes za to to jest jeden z lepszych, no ta paczka to jest ewidentnie najlepsza. E, wiadomo, Manchester United. <laughs> Gościu ma kapitalne podania i świetnie się porusza po boisku. Naprawdę świetnie. I totalne zaskoczenie dla mnie, jak nie, jak nie miałem Zico, to grałem nim po prostu. To, to był dla mnie taki drugi Zico w zespole, który posyłał te piłki. No i David De Gea, który mimo tego, że już nie jest najlepszym bramkarzem, tak jak to było chyba w dziewiętnastym albo w osiemnastym, chyba w osiemnastym De Gea był takim dzikiem, yy, naprawdę, to, to dalej jest bardzo dobry. Dalej jest bardzo dobry. Mało osób nim gra, ale no zresztą zobaczmy, kto tu wpadnie. By, byle nie Maguire dwa razy i raz, yy, nie wiem tam, dwa razy Maguire i kto raz mi mógł się jeszcze trafić z tych łośków? Nie wiem. Trzy razy Maguire, tak byle nie to. <laughs> Każdy inny będzie dobry. Greenwood, Greenwood i Wan-Bissaka. I, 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 i no.
Okej. Rashford, Martial, Wan-Bissaka, yy, dziewiątka, Rashford, Martial, dobra, okej. Mam jego złotą wersję, więc sobie podboostujemy tego Future'a na pewno. Martial Chelsea, bardzo dobrze. No, no, mogłoby być lepiej, ale no. Greenwood albo Wan-Bissaka, please, please, taki Greenwoodzik. Bramkarz, dobra. Dobra, De Gea, mam Alissona i De Gea, już więcej bramkarzy mi nie trzeba. <laughs> To już wystarczy. Teraz poproszę. Wana Bissakę najlepiej, no please. Prawy obrońca, ja potrzebuję bocznych obrońców. To jest odwieczny problem na początku w MyClubie, że nie ma się bocznych obrońców w ogóle. Please. Każdy poluje na tego Wana Bissakę swoją drogą. O, jest szansa, jest szansa. Jest szansa. Nie. Nie, jest! Tak, to on! Dobrze. Dobrze, no to ja już nic więcej nie chcę, to mi wystarczy. Ja już, ja już nie będę zmieniał prawych obrońców do końca tej gry, to wam mówię od razu. To jest śmieszne, nie? W ogóle, że dostajemy zawodnika w, w którym to tygodniu? W drugim tygodniu gry? I, i już go, już nie ma nikogo lepszego na jego miejsce praktycznie, nie? Może jeszcze Dumfries tam, takie postaci ciekawe. Em, no dobrze, no to ja na pewno sobie tutaj... O, i to jest super, bo on przy trzy pięć dwa będzie mi się, będzie mi się sprawdzał tutaj na boku, to jest, to jest, to jest mega. Fajnie. Eee, De Gea jaką ma formę? No to dobra, to jednak nie. I Martial na E. Very good. Ale dobra, to weźmy sobie, jeszcze tylko tego Martiala przerobię na... E, przerobię tutaj, wow, jakiś, jakiś exp trenerów w ogóle tutaj mam, to zaraz wyboostujemy sobie kogoś. Na sam koniec jeszcze przerobię tylko tego dziada. Czekajcie, na trenera i wyboostujemy tego Future'a, zobaczymy, co się stanie. No i zobaczymy, czy w Challenge Cupach coś sensownego dali. Jakieś dziadostwo. Chyba Dziubę sobie zaraz podboostujemy, bo on na maksie ma chyba dziewięćdziesiąt overalla. Także no wyobraźcie sobie, co Dziuba robi teraz, a co będzie robił, jak będzie miał dziewięćdziesiąt overalla. To może nawet do pięciogwiazdkowego, pięciogwiazdkowego składu go wtedy wrzucę. Kto wie? Van Basten pójdzie na ławę, <laughs> a Dziuba wskoczy. Zaraz, tu już byłem. Tutaj już nie chcę być. I pan Martial. Tu jest pan Martial. Ale ten Wan-Bissaka to jest dobre. No i zobaczmy, czy coś się tutaj... dwadzieścia cztery tysiące, do... bardzo dobrze. dziewięćdziesiąt dwa overalla. Bardzo dobrze. Ewidentnie po prostu bardzo dobrze. Zobaczmy, jakie on będzie miał teraz statystyki. Napastnik, który ma dziewięćdziesiąt cztery speeda i dziewięćdziesiąt jeden akceleracji. Spoko, przyjmę. osiemdziesiąt osiem finishingu, bardzo dobrze. A ile ma King Power? osiemdziesiąt dziewięć. Okej. Zadowolony jestem i teraz tylko jeszcze Dziubę. Gdzie jest Dziubik?
O, tu jest. Tu jest mój zawodnik. Dawaj tu tych wszystkich explainerów, oczywiście. Na dziubę. No, pięć leveli do góry poszło. Heading dziewięćdziesiąt trzy. Physical contact mu wzrosnął o dwa, bo miał mało. <laughs> także, także będzie ciekawie. Dobra. Aha, challenge cupy. O, jakieś rekordy, ale to później sobie sprawdzę, co ja tam wbiłem znowu. Czy coś tu jest ciekawego? Powiedzcie mi, czy znowu cztery, cztery trzeba mieć punkty na, na trzy spotkania? A, znowu mamy... Okej. A co jest do wygrania w tych... A, czyli mamy trenerów do wygrania. No dobra, można liczyć na to, że w czwartek się coś pojawi ciekawego, no i mamy też match day. No nie, nie jest jakoś... No znaczy, nie jest źle, ale też nie, nie, nie jest super, ale też nie jest jakoś, jakoś tragicznie, nie? Dobra, e, piszcie, co potrafiliście, czy mieliście tyle farta z Wana Bisaką, z Wanem Bisaką, co ja. I tyle, trzymajcie się, hej, hej.